Na konferencji dużo było mowy o dywersyfikacji dostaw gazu do, do Polski. Jakie są perspektywy tego na najbliższe, na najbliższe lata?
No przede wszystkim konsekwentnie realizujemy projekt dywersyfikacji źródeł dostaw, czyli projekt Baltic Pipe, który spowoduje, że gaz będzie docierał do nas z Norwegii. Należy przypomnieć, że nasza polska firma P G N I G już tam posiada złoża gazu ziemnego i zapowiada, że w perspektywie dwa tysiące dwudziestego do dwudziestego trzeciego dwa i pół miliarda metrów sześciennych gazu z Norwegii będzie właśnie w, z, z tych pól koncesyjnych przesyłanych do Polski poprzez Baltic Pipe, więc to jest jak gdyby jedna opcja. Drugą kwestią jest plan rozbudowy istniejącego terminalu L N G w Świnoujściu, aktualnie pięć miliardów, ale my budując ten terminal zostawiliśmy miejsce na trzeci zbiornik, czyli już wtedy pokazaliśmy, że go rozbudujemy do siedem i pół miliarda metrów sześciennych. No i wreszcie trzecia rzecz, czyli zbudowanie kolejnego terminalu. Tutaj mówi się o floating L N G, czyli tutaj chociażby Gdańsk, jest dyskusja o lokalizacji tak naprawdę, ale kolejne kilka miliardów metrów sześciennych jako ten trzeci terminal. No i taką czwartą tak naprawdę dla nas formą dywersyfikowania źródeł jest wydobycie własne. Jeżeli zwiększymy nawet w jakimś zakresie własne wydobycie gazu ziemnego, gdzie w tym momencie wydobywamy cztery, cztery i pół miliarda metrów sześciennych przy konsumpcji sięgającej szesnaście, szesnaście i pół miliarda, a więc mniej więcej pokrywamy trzydzieści procent, to tak naprawdę mamy cztery elementy, które będą przyczyniać się, że w systemie gazowym będzie bezpieczne, pewne, e, źródło gazu ziemnego, które będzie mogło konkurować z innymi. Ale stwórzmy sobie w pierwszej kolejności, e, infrastrukturę energetyczną do tego, żeby ten gaz z różnych źródeł do Polski docierał.
Czy ta infrastruktura gotowa jest na, na dywersyfikację właśnie w tym modelu, który pan przedstawił, infrastruktura gazowa?
E, tak, e, przy czym niektóre, e, można powiedzieć, elementy tego systemu przesyłowego wymagają rozbudowy. Czyli, mm, no, trzeba równolegle, i to się dzieje, czyli spółka Gaz System równolegle do tych projektów rozbudowuje system gazociągów przesyłowych w Polsce, który dodatkowo jeszcze jest połączony do magazynów gazu. Nie zapominajmy, że my również trzy miliardy metrów sześciennych możemy magazynować i już się dyskutuje o tym, żeby budować też kolejne magazyny.
Czyli podsumowując, można powiedzieć, że w, polityka nasza w dziedzinie dywersyfikacji dostaw gazu akurat no jest dosyć spójna.
E, Dużo zrobiliśmy w ostatnich latach i trzeba powiedzieć, że, e, osiągnęliśmy kilka naprawdę znaczących sukcesów. Jednym z nich jest terminal L N G w Świnoujściu, e, i Trzeba to kontynuować. Po prostu trzeba konsekwentnie realizować te projekty infrastrukturalne, tak abyśmy w perspektywie trzech, czterech lat zrealizowali te inwestycje, a dopiero wtedy zastanawiali się, jakie są kolejne, można powiedzieć, etapy wzmacniania bezpieczeństwa energetycznego w ramach kolejnych instrumentów, które możemy wykorzystać. Ten harmonogram działań jest niezwykle ważny, aby w pierwszej kolejności tą infrastrukturę zbudować, a dopiero dalej myśleć o kolejnych elementach związanych z giełdą, z liberalizacją i z tego typu instrumentami.
Dziękujemy bardzo. Dzięki.